Witam wszystkich hodowców i hodowczyń gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli. Sorry, że nie było tak długo odcinków, ale jestem chory już drugi tydzień, więc przepraszam za mój głos, bo jestem po prostu chory już drugi tydzień. Yy, co, co się dzieje? No, klują się młode. Klują się młode. dziesięć młodych się kluje. Klują się młode od tej pary, od czerwonych, od grochowych, od niebieskich i chyba od białych już nawet. Ona, ale jakie gniazdo wywaliła, nie? No i gołębie są po karmieniu. Od tych się klują. No i co, jak to tutaj wygląda? Chciałem tego samczyka złapać, miałem go zobaczyć. Bo akurat zacząłem nagrywać odcinek. Yy, co tu by powiedzieć? No w końcu się zaczynają po prostu te młode kluć. O, tam jest Kopman. Yy, Kopman coś, Kopman. Wujek mi tłumaczył. Bo to jest od wujka akurat. O, a tu jest Jansen Paul. Wujek ma dużo młodych, on kuleje, bo on już stary, miał coś z nogą. Ale ma jajka. Jansen Paul. siedemset czterdzieści pięć samczyk. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. siedemset czterdzieści pięć, chodź, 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 chodź. siedemset czterdzieści pięć czyżby? Czy mi się tylko myli? siedemset czterdzieści pięć to jest mój byk. On jest po prostu cudowny, ten samczyk. Jest cudowny ten samczyk. siedemset czterdzieści, zero siedemdziesiąt pięć, czterdzieści pięć. Jest cudowny ten samiec. Jest zbudowany. Ma mega silne plecy. Jest duży. Fajne upierzenie. I ładny. Co najważniejsze, ładny, nie? No tu jest jego gniazdo. siedemset czterdzieści pięć. Mojego siedemset czterdzieści pięć. To jest Delbark Brit. Jansen Stock. Yy. Tu zamknę, żeby mi nic nie wywaliło. To jednak różnie bywa z tymi gołębiami. Co tu weszło? A to jest ten. Chodź, chodź, chodź. To jest też ładny samczyk. On siedzi z tą samiczką grochową. zero dwieście sześć. Super samiec.
Co, z czym on siedzi, ten samczyk? A, z tą, no, tak jak parowałem. Moją glazerką. Eee, ten tylko mi się inaczej sparował. Do Ardena poszedł. A tu moja w końcu sześćset piętnaście zniosła jajeczko. Aż dwa nawet. To jest ta dwuletnia już. To jest z rodziny Kubusia Łatki. Tu ma jedno czy dwa? Japówka? Jedno, ale czuć już drugie. Bo tam pobiły, te, te akurat pobiły dwa jajka, kurde, zbiły. siedemset czterdzieści, o, to jest ten Jansen Paulo. Eee, co tu by jeszcze hodowcom pokazać? To jest ta, co przyszła. czterdzieści trzydzieści pięć, jak się nie mylę numerem. Tak? Aż sprawdzę. Ta, czterdzieści trzydzieści pięć. To jest jeszcze z mojego wujka gołębi. Samiczka. Eee... O kurde. One to były tam u wujka na młode najlepiej latały i później na stare, nie? To, to wiemy. No a tutaj ten Jansen Paul. Belg. No tu jest Mulemans. Belg też. To oryginalny karnet Mulemans. Tu jest tam, tu nie. Yy, mam w sumie tylko jednego Mulemansa. Tego. O, o jak pięknie weszłeś. O nie, to nie ty, kurde. Ta samica to jest po prostu... Chodź, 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 chodź. Ona jest po prostu cudowna. Ona jest po prostu cudowna z budowy. Ja ją za rok na wystawę wywalam. Ona jest po prostu cudowna. Tak ma silne plecy, kurde. Szkoda, że kamera tego nie, nie ujmuje. Jest po prostu cudowna, aby mi telefon spadł. Co mi tu tak buszuje?
Białe, taki, biały mój takiej budowy nie ma jak ona. W ogóle żaden takiej budowy nie ma jak ona praktycznie. Mulemans ma silną też budowę strasznie. Niby kolor Mulemansa, jakbym po-, powiedział, że na dalekie trasy byście nie uwierzyli, że matka wracała z Barcelony. I to ojciec był y, tego gołębia niebieski, a drugi był płowy. Wyszedł żółty. Miałem kiedyś samczyka takiego jednego, ale to akurat był Mulemans, ale on był bezpłodny, bo był stary, miał około dwunastu lat. Już się nie, już się stary wypłodził. Tu jest, tu jest Leo Hermans. A on ma tu gniazdo właśnie z tą samiczką. Ona jest cudowna, ta samiczka. Stara lotnica. Nie, w sumie nie taka stara, nie, ale lotniczka. Ona robiła najlepiej to loty takie max do... Ona mi latała, w ogóle latała, bo ja ją kupiłem, którą już tak, ja ją kupiłem taką, która już była lotowana. I ona się u mnie oblatała. No to mówię, dobra, jak się oblatała, to jeszcze dom u mnie pójdzie w kabinę. No i okazało się, że u mnie poszła w kabinę. No i dwa razy wróciła do właściciela, a dwa razy przyszła do mnie. I mówię, więc już jej nie będę tępił, bo będzie wracać do właściciela. A to jest z mojego oddziału, nie? Samica. Ona jako roczną miała... W dwa tysiące siedemnastym miała sześć wkład na sześć wkładań, sześć konkursów, jako młoda pięć na pięć, jako dwuletnia. W dwa tysiące osiemnastym miała... W dwa tysiące osiemnastym ona miała dwanaście na czternaście wkładań, czternaście wkładań, dwanaście konkursów. I była raz siódma w oddziale. No i ona najbardziej, to tak mówił mi hodowca, to robiła loty średnie. Mówi, że średnie ro-, loty robiła, nie? Że tak do, do pięćsetki, sześćsetki ona super lata. Zobaczymy, zobaczymy, co młode pokaże. Ja ją tu tak zamykam, o kurde. Ja ją tak zamykam, ona sobie tam wchodzi. To najgorsze, że całą słomę, co wrzuciłem im, to ona se zgniotła do gniazda, nie? Wszystko. No dobra, ja będę kończył ten odcinek. Trzymajcie się, cześć, na razie.